Jedność to harmonijne współżycie i jednomyślne działanie. Taką postawę widać wyraźnie w Jezusie w Jego relacji do Ojca. To również Boży nakaz do Kościoła, abyśmy byli doskonali w jedności, ponieważ między innymi przez takie świadectwo świat pozna i uwierzy w Jezusa. W jedności jest siła, dlatego dla ludzi, którzy są w jedności, nic nie będzie niemożliwe. W takim Kościele chcę być i taki Kościół chcę tworzyć.